Wszystko, co mogła, aby utrzymać nadzieję zarówno dla siebie, jak i dla tych, którzy kochali jej rodzinę. Albano z kolei miał inną perspektywę. Z wielkim smutkiem zdecydował się poprosić władze o uznanie Lini za zmarłą, aby mógł zacząć akceptować stratę. Wiem, że Ileni nie ma już tutaj. Poprosiłem władzę o uznanie mojej córki za zmarłą, aby móc znaleźć sposób na zakończenie tego bólu, przyznał Albano w wywiadzie. Dla niego trzymanie się beznadziejnej wiary tylko pogorszyło ból. Nie mógł dalej żyć w niepewności, nie wiedząc, co się stało z Zielenią. Jego decyzja wywołała intensywną kłótnię między nim a Romina, z każdym z nich reagując na stratę na swój sposób. Podczas gdy Romina mocno trzymała się idei, że jej córka wróci, Albano zaczął szukać sposobów na zamknięcie tego rozdziału ze swoimi traumami. Jeśli będę nadal wierzył, że Ilenia żyje, nie będę w stanie żyć. Muszę znaleźć rozwiązanie, aby kontynuować swoje życie, przyznał Albano. Różnica w sposobie, w jaki stawili czoła stracie, spowodowała poważny rozłam w ich relacjach. W 1999 roku, po 5 latach nieznośnych bóli i nierozwiązanych żałob, małżeństwo Albano i Rominy oficjalnie zakończyło się. Zniknięcie Lini stało się kluczowym czynnikiem, który sprawił, że ich relacje stały się nie do zniesienia. Pomimo że dalej pracowali razem i współpracowali muzycznie, ich miłość do siebie nie była już ta sama. W wielu wywiadach Albano przyznał, że decyzja o rozwodzie była trudna, ale czuł, że nie mógł dalej żyć razem w takich okolicznościach. Nie mogliśmy utrzymać naszej miłości po wszystkim, co się wydarzyło, podzielił się. Romina, mimo bólu straty córki, nie mogła sobie wyobrazić rozwodu. Nadal miał nadzieję, że po wszystkich tragediach pewnego dnia znów się odnajdą. Jednak z czasem separacja stała się nieunikniona. Nawet po rozwodzie Albano i Romina nadal występowali razem na scenie w kolejnych latach, tworząc emocjonalne muzyczne chwile dla swoich fanów, ale ich więzi osobiste nigdy nie były już takie same. Każdy z nich znalazł nowe życie. Albano ożenił się ponownie i miał dzieci z Loredana Lechi, podczas gdy Romina prowadziła spokojniejsze życie w Kalifornii, koncentrując się na swojej sztuce i pisaniu piosenek. Niemniej jednak strata Lini pozostawała głęboką raną w ich sercach, a wspomnienia ich ukochanej córki na zawsze pozostaną w ich umysłach. Życie po zniknięciu Lini nie było łatwe ani dla Rominy, ani dla Albano. Chociaż kontynuowali swoje życie osobno, ból i strata, które doświadczyli, na zawsze będą częścią ich podróży. Dla ich fanów historia Lini, strata i separacja pozostają tragiczną opowieścią, ale także historią siły i odporności, świadectwem determinacji dwojga ludzi, którzy stawili czoła największemu bólu, jaki rodzic może znieść.
Obecne życie i zmiany. Po rozwodzie z Albano Romina Power zdecydowała się odejść od reflektorów, pod którymi błyszczała u boku swojego byłego męża w złotych latach ich kariery muzycznej. Mimo swojego statusu międzynarodowej ikony muzyki, szczególnie dzięki swoim sławnym piosenkom z Albano, Romina wybrała całkowicie inną drogę w swoim życiu. Opuszcza Włochy, kraj, do którego była głęboko przywiązana, i rozpoczęła spokojniejsze życie w Kalifornii, mieszkając w małym domu na pustyni. Życie w Kalifornii nie wyglądało tak, jak można by się spodziewać po byłej gwieździe rozrywki. Nie brała już udziału w wydarzeniach ani nie kontynuowała kariery muzycznej. Zamiast tego Romina skupiła się na swoich osobistych zainteresowaniach i pasjach. Jedną z jej największych pasji była sztuka, szczególnie malarstwo. Żyjąc w spokojnym i cichym otoczeniu, znalazła ukojenie w swoich obrazach. Malowanie pomaga mi znaleźć wewnętrzny spokój. W ten sposób wyrażam emocje i myśli, których nie mogę ująć słowami, podzieliła się Romina na temat swojej pasji. Oprócz malarstwa Romina poświęciła również czas na pisanie książek. Opublikowała kilka, w tym Cercando mio padre, emocjonalną książkę o swoim sławnym ojcu Tyrone Powerze, którego straciła, gdy miała zaledwie 6 lat. Książka to emocjonalna podróż, w której Romina dzieli się swoimi wspomnieniami i miłością do ojca, którego nigdy nie miała okazji w pełni poznać i zrozumieć. Pisanie stało się ważną częścią jej życia, pomagając jej poradzić sobie z żalem po stracie i odnaleźć radość w zapisywaniu niezapomnianych historii swojego życia. Romina wspomniała, że gdy nie jest już pod reflektorami, jej obecne życie przynosi jej satysfakcję i szczęście. Nie czuję już potrzeby udowadniania czegokolwiek komukolwiek. Moje życie jest teraz znacznie prostsze, ale czuję się bardzo spełniona, powiedziała. Na pustyni żyje w spokojnym otoczeniu, w którym może prawdziwie połączyć się z naturą i znaleźć spokój w sobie. Udało jej się oderwać od presji i oczekiwań publiczności, koncentrując się raczej na tym, co naprawdę dla niej ważne. Chociaż życie Rominy jest teraz bardzo inne niż szczyt jej kariery, wciąż zachowuje swoje fundamentalne wartości. Wierzy, że wewnętrzny spokój i zadowolenie z tego, co ma, są najważniejszymi rzeczami. Każdy dzień jest darem i nie muszę już żyć według oczekiwań innych. Żyję dla siebie i znajduję radość w prostych, małych rzeczach. Dzieliła się swoimi refleksjami. Zapytana o swoją relację z Albano po rozwodzie, Romina mówiła w sposób otwarty i dojrzały. Już nie jesteśmy mężem i żoną, ale wciąż jesteśmy przyjaciółmi. Szanuję go i to, co przeżyliśmy razem, powiedziała.
Mimo rozwodu utrzymali szacunek w relacjach i nadal współpracowali zawodowo. Zarówno po ich oddzielne życia, Albano i Romina nadal występowali razem na specjalnych okazjach, tworząc emocjonalne muzyczne momenty dla swoich fanów. Romina dodała, że chociaż już nie żyją razem, mogą nadal tworzyć piękne muzyczne chwile i dzielić się swoimi pasjami z publicznością. Romina podkreśliła, że miłość i przebaczenie były kluczowymi elementami, które pomogły jej pokonać trudne momenty w jej życiu. Miłość jest ważna w życiu, ale czasami miłość musi ustąpić miejsca przebaczeniu i dojrzałości. Mieliśmy razem wspaniałe momenty, a teraz żyjemy swoimi życiami, powiedziała. Zauważyła, że chociaż ich małżeństwo dobiegło końca, uczucie i szacunek między nią a Albano pozostały niezmienne. Obecne życie Rominy Power odzwierciedla znaczną zmianę w jej rozumieniu szczęścia i wewnętrznego spokoju. Nie goni już za sławą ani blaskiem kariery, a raczej odnajduje radość w prostych, spokojnych sprawach. Skupiając się na sztuce, pisaniu i utrzymywaniu zdrowych relacji, żyje życiem, które zawsze pragnęła, wolnym, szczęśliwym i pełnym sensu. Romina Power jest dowodem na to, że życie może zmienić się w nieoczekiwany sposób i czasami te zmiany przynoszą prawdziwą wolność i autentyczne szczęście. W roku 2020 Romina Power zaskoczyła powrotem do kina, co ucieszyło jej fanów i rodzinę. Ujawniła swój powrót w mediach społecznościowych, publikując zdjęcia zza kulis uznanego reżysera Guillermo del Toro, niektóre z nich sprawiając, że trudno było niektórym ją rozpoznać. W szczerym wywiadzie z Deep U Romina wyjaśniła, dlaczego zdecydowała się znów pojawić na scenie po tylu latach nieobecności. Romina zagra w filmie Nightmare Alley del Toro u boku hollywoodzkich gwiazd Bradley'a Coopera i Cate Blanchett. Ten projekt ma dla Rominy szczególne znaczenie, ponieważ wiąże się z jej zmarłym ojcem, Tyronem Powerem, ukochanym aktorem, który pozostawił głęboki ślad w kinematografii. Romina naprawdę pasjonuje się tym filmem, ponieważ jest hołdem dla pamięci ojca, którego czciła. Wracam do kina, ale tylko dla mojego ojca, podzieliła się Romina z DPW. Powrót Rominy do kina jest także dla niej sposobem na oddanie hołdu dziedzictwu swojego ojca. Wyraziła głęboki żal, że nie miała więcej wspomnień o nim, ponieważ zmarł, gdy miała zaledwie 7 lat. Byłam w internacie tylko dzieckiem. W latach, które nastąpiły później, szukałam historii tych, którzy go znali. Wyznała. Pracując z jednym z najwybitniejszych reżyserów ostatnich lat, Romina ma nadzieję uczcić dziedzictwo swojego ojca. Fani z niecierpliwością czekają na efekty tego emocjonującego projektu na dużym ekranie. Romina Power podzieliła się tym, co wielu z nas zastanawiało się, i jej historia będzie nadal inspirować tych, którzy kochają muzykę i sztukę. Co myślicie o tych nowych ujawnieniach? Czy powrót Rominy do kina przyniesie jej nowe szanse?
Podzielcie się swoimi myślami w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz śledzić inne interesujące historie, nie zapomnij polubić, zasubskrybować i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić nadchodzących wideo. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie. Wszystko, co mogła, aby utrzymać nadzieję zarówno dla siebie, jak i dla tych, którzy kochali jej rodzinę. Albano z kolei miał inną perspektywę. Z wielkim smutkiem zdecydował się poprosić władze o uznanie Linii za zmarłą, aby mógł zacząć akceptować stratę. Wiem, że Ileni nie ma już tutaj. Poprosiłem władzę o uznanie mojej córki za zmarłą, aby móc znaleźć sposób na zakończenie tego bólu, przyznał Albano w wywiadzie. Dla niego trzymanie się beznadziejnej wiary tylko pogorszyło ból. Nie mógł dalej żyć w niepewności, nie wiedząc, co się stało z Zielenią. Jego decyzja wywołała intensywną kłótnię między nim a Romina, z każdym z nich reagując na stratę na swój sposób. Podczas gdy Romina mocno trzymała się idei, że jej córka wróci, Albano zaczął szukać sposobów na zamknięcie tego rozdziału ze swoimi traumami. Jeśli będę nadal wierzył, że Ilenia żyje, nie będę w stanie żyć. Muszę znaleźć rozwiązanie, aby kontynuować swoje życie, przyznał Albano. Różnica w sposobie, w jaki stawili czoła stracie, spowodowała poważny rozłam w ich relacjach. W 1999 roku, po 5 latach nieznośnych bóli i nierozwiązanych żałob, małżeństwo Albano i Rominy oficjalnie zakończyło się. Zniknięcie Linii stało się kluczowym czynnikiem, który sprawił, że ich relacje stały się nie do zniesienia. Pomimo że dalej pracowali razem i współpracowali muzycznie, ich miłość do siebie nie była już ta sama. W wielu wywiadach Albano przyznał, że decyzja o rozwodzie była trudna, ale czuł, że nie mógł dalej żyć razem w takich okolicznościach. Nie mogliśmy utrzymać naszej miłości po wszystkim, co się wydarzyło, podzielił się. Romina, mimo bólu straty córki, nie mogła sobie wyobrazić rozwodu. Nadal miał nadzieję, że po wszystkich tragediach pewnego dnia znów się odnajdą. Jednak z czasem separacja stała się nieunikniona. Nawet po rozwodzie Albano i Romina nadal występowali razem na scenie w kolejnych latach, tworząc emocjonalne muzyczne chwile dla swoich fanów, ale ich więzi osobiste nigdy nie były już takie same. Każdy z nich znalazł nowe życie. Albano ożenił się ponownie i miał dzieci z Loredana Lechi, podczas gdy Romina prowadziła spokojniejsze życie w Kalifornii, koncentrując się na swojej sztuce i pisaniu piosenek. Niemniej jednak strata Linii pozostawała głęboką raną w ich sercach, a wspomnienia ich ukochanej córki na zawsze pozostaną w ich umysłach. Życie po zniknięciu Linii nie było łatwe ani dla Rominy, ani dla Albano. Chociaż kontynuowali swoje życie osobno, ból i strata, które doświadczyli, na zawsze będą częścią ich podróży.
Dla ich fanów historia linii, strata i separacja pozostają tragiczną opowieścią, ale także historią siły i odporności, świadectwem determinacji dwojga ludzi, którzy stawili czoła największemu bólu, jaki rodzic może znieść. Obecne życie i zmiany. Po rozwodzie z Albano Romina Power zdecydowała się odejść od reflektorów, pod którymi błyszczała u boku swojego byłego męża w złotych latach ich kariery muzycznej. Mimo swojego statusu międzynarodowej ikony muzyki, szczególnie dzięki swoim sławnym piosenkom z Albano, Romina wybrała całkowicie inną drogę w swoim życiu. Opuszcza Włochy, kraj, do którego była głęboko przywiązana, i rozpoczęła spokojniejsze życie w Kalifornii, mieszkając w małym domu na pustyni. Życie w Kalifornii nie wyglądało tak, jak można by się spodziewać po byłej gwieździe rozrywki. Nie brała już udziału w wydarzeniach ani nie kontynuowała kariery muzycznej. Zamiast tego Romina skupiła się na swoich osobistych zainteresowaniach i pasjach. Jedną z jej największych pasji była sztuka, szczególnie malarstwo. Żyjąc w spokojnym i cichym otoczeniu, znalazła ukojenie w swoich obrazach. Malowanie pomaga mi znaleźć wewnętrzny spokój. W ten sposób wyrażam emocje i myśli, których nie mogę ująć słowami, podzieliła się Romina na temat swojej pasji. Oprócz malarstwa Romina poświęciła również czas na pisanie książek. Opublikowała kilka, w tym Cercando mio padre, emocjonalną książkę o swoim sławnym ojcu Tyrone Powerze, którego straciła, gdy miała zaledwie 6 lat. Książka to emocjonalna podróż, w której Romina dzieli się swoimi wspomnieniami i miłością do ojca, którego nigdy nie miała okazji w pełni poznać i zrozumieć. Pisanie stało się ważną częścią jej życia, pomagając jej poradzić sobie z żalem po stracie i odnaleźć radość w zapisywaniu niezapomnianych historii swojego życia. Romina wspomniała, że gdy nie jest już pod reflektorami, jej obecne życie przynosi jej satysfakcję i szczęście. Nie czuję już potrzeby udowadniania czegokolwiek komukolwiek. Moje życie jest teraz znacznie prostsze, ale czuję się bardzo spełniona, powiedziała. Na pustyni żyje w spokojnym otoczeniu, w którym może prawdziwie połączyć się z naturą i znaleźć spokój w sobie. Udało jej się oderwać od presji i oczekiwań publiczności, koncentrując się raczej na tym, co naprawdę dla niej ważne. Chociaż życie Rominy jest teraz bardzo inne niż szczyt jej kariery, wciąż zachowuje swoje fundamentalne wartości. Wierzy, że wewnętrzny spokój i zadowolenie z tego, co ma, są najważniejszymi rzeczami. Każdy dzień jest darem i nie muszę już żyć według oczekiwań innych. Żyję dla siebie i znajduję radość w prostych, małych rzeczach. Dzieliła się swoimi refleksjami. Zapytana o swoją relację z Albano po rozwodzie, Romina mówiła w sposób otwarty i dojrzały. Już nie jesteśmy mężem i żoną, ale wciąż jesteśmy przyjaciółmi. Szanuję go i to, co przeżyliśmy razem, powiedziała.
Mimo rozwodu utrzymali szacunek w relacjach i nadal współpracowali zawodowo. Zarówno po ich oddzielne życia, Albano i Romina nadal występowali razem na specjalnych okazjach, tworząc emocjonalne muzyczne momenty dla swoich fanów. Romina dodała, że chociaż już nie żyją razem, mogą nadal tworzyć piękne muzyczne chwile i dzielić się swoimi pasjami z publicznością. Romina podkreśliła, że miłość i przebaczenie były kluczowymi elementami, które pomogły jej pokonać trudne momenty w jej życiu. Miłość jest ważna w życiu, ale czasami miłość musi ustąpić miejsca przebaczeniu i dojrzałości. Mieliśmy razem wspaniałe momenty, a teraz żyjemy swoimi życiami, powiedziała. Zauważyła, że chociaż ich małżeństwo dobiegło końca, uczucie i szacunek między nią a Albano pozostały niezmienne. Obecne życie Rominy Power odzwierciedla znaczną zmianę w jej rozumieniu szczęścia i wewnętrznego spokoju. Nie goni już za sławą ani blaskiem kariery, a raczej odnajduje radość w prostych, spokojnych sprawach. Skupiając się na sztuce, pisaniu i utrzymywaniu zdrowych relacji, żyje życiem, które zawsze pragnęła, wolnym, szczęśliwym i pełnym sensu. Romina Power jest dowodem na to, że życie może zmienić się w nieoczekiwany sposób i czasami te zmiany przynoszą prawdziwą wolność i autentyczne szczęście. W roku 2020 Romina Power zaskoczyła powrotem do kina, co ucieszyło jej fanów i rodzinę. Ujawniła swój powrót w mediach społecznościowych, publikując zdjęcia zza kulis uznanego reżysera Guillermo del Toro, niektóre z nich sprawiając, że trudno było niektórym ją rozpoznać. W szczerym wywiadzie z Deep U Romina wyjaśniła, dlaczego zdecydowała się znów pojawić na scenie po tylu latach nieobecności. Romina zagra w filmie Nightmare Alley del Toro u boku hollywoodzkich gwiazd Bradley'a Coopera i Cate Blanchett. Ten projekt ma dla Rominy szczególne znaczenie, ponieważ wiąże się z jej zmarłym ojcem, Tyronem Powerem, ukochanym aktorem, który pozostawił głęboki ślad w kinematografii. Romina naprawdę pasjonuje się tym filmem, ponieważ jest hołdem dla pamięci ojca, którego czciła. Wracam do kina, ale tylko dla mojego ojca, podzieliła się Romina z DPW. Powrót Rominy do kina jest także dla niej sposobem na oddanie hołdu dziedzictwu swojego ojca. Wyraziła głęboki żal, że nie miała więcej wspomnień o nim, ponieważ zmarł, gdy miała zaledwie 7 lat. Byłam w internacie tylko dzieckiem. W latach, które nastąpiły później, szukałam historii tych, którzy go znali. Wyznała. Pracując z jednym z najwybitniejszych reżyserów ostatnich lat, Romina ma nadzieję uczcić dziedzictwo swojego ojca. Fani z niecierpliwością czekają na efekty tego emocjonującego projektu na dużym ekranie. Romina Power podzieliła się tym, co wielu z nas zastanawiało się, i jej historia będzie nadal inspirować tych, którzy kochają muzykę i sztukę. Co myślicie o tych nowych ujawnieniach? Czy powrót Rominy do kina przyniesie jej nowe szanse?
Podzielcie się swoimi myślami w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz śledzić inne interesujące historie, nie zapomnij polubić, zasubskrybować i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić nadchodzących wideo. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.